Po upadku takich projektów jak Luna i Terra USD, Celsjus czy upadek giełdy FTX okazuje się, że regulacje kryptowalut są niezbędne. Na horyzoncie pojawia się rozporządzenie MiCA czy też dyrektywa DAC8. Rozporządzenie MiCA, największy dokument regulacyjny regulujący szereg zagadnień związanych z kryptoaktywami, między innymi również klasyfikujący kryteria kryptowalut, czy do jakich instrumentów należy je zaliczyć, regulujący również bezpieczeństwo użytkowników oraz ich weryfikację, czyli tutaj procesy związane z AML-em, przeciwdziałaniem praniu brudnych pieniędzy, KYC, czyli poznaj swojego klienta, weryfikacja tożsamości użytkownika, ale również jasna regulacja podmiotów oferujących obrót na kryptowalutach, jak i podmiotów zajmujących się emisją tych tokenów, czyli ich pierwotnym wytworzeniem. Następnie mamy też na horyzoncie dyrektywę DAC8, która narzuci obowiązek na podmioty oferujące obrót na kryptowalutach dosyć szczegółowe raportowanie informacji o transakcjach zawieranych przez klientów do organów podatkowych. Wydawałoby się, że kryptowaluty stoją w opozycji do regulacji i początkowo założenia były inne. Jednak okazuje się, że regulacje są konieczne, aby ten rynek był bezpieczny.